W tym poradniku opowiem o różnicach oprogramowania ImunifyAV i Imunify360 dostępnych w ofercie hostingowej mSerwis. Narzędzie ImunifyAV dostępne jest we wszystkich oferowanych serwerach z linii Biznes. Natomiast Imunify360 znajdziesz wyłącznie w hostingu Ultra. Zasadniczą różnicą jest to, że ImunifyAV ogranicza się do skanowania złośliwego oprogramowania. Dzięki niemu wszystkie witryny oparte zarówno na PHP, jak i klasycznym kodzie HTML są zabezpieczone przed większością wirusów. ImunifyAV chroni strony internetowe, identyfikując złośliwy kod i powiadamiając właściciela hostingu o zaistniałych problemach. Ponadto zaktualizowanie narzędzia do wersji premium, czyli z plusem, zapewnia możliwość dalszego usunięcia wirusów. Z kolei Imunify360 to bardziej zaawansowane oprogramowanie rozbudowane o dodatkowe funkcje. Oprócz podstawowej funkcji skanera już rozbudowanego do wersji premium, narzędzie zapewnia szereg dodatkowych zabezpieczeń, do których należą: Zaawansowany Firewall, czyli zapora sieciowa chroniąca przed nieautoryzowanymi próbami zalogowania się do serwisu, atakami nastawionymi na blokowanie serwisów oraz skanowaniem portów. System wykrywania i ochrony przed włamaniami. To kompleksowy zbiór zasad polityki odmowy służących do blokowania wszystkich znanych ataków. Ochrona proaktywna polega na zatrzymywaniu zagrożeń poprzez automatyczne blokowanie potencjalnie złośliwych działań w czasie rzeczywistym. Zaawansowane narzędzie poprawkami oznacza utrzymanie serwera w bezpieczeństwie poprzez automatycznie łatanie jądra bez konieczności restartowania serwera. Ponadto funkcja utwardzania PHP zapewnia bezpieczeństwo serwera poprzez łatanie wszystkich wersji PHP przed znanymi lukami w zabezpieczeniach. Dzięki temu możliwe jest uruchomienie dowolnej wersji PHP bez konieczności aktualizacji programów w celu uwzględnienia nowszych wersji. System monitorowania reputacji witryny polega na analizowaniu, czy posiadane witryny lub adresy IP są blokowane przez jakiekolwiek czarne listy i powiadamianiu użytkownika w momencie wystąpienia takiej sytuacji. Jeżeli zatem szukasz możliwie jak najbezpieczniejszego hostingu, wszystkie serwery z linii Ultra będą doskonałym wyborem. Gratulacje! Właśnie poznałeś zasadniczą różnicę pomiędzy ImunifyAV a Imunify360.